Siemano wszystkim, z tej strony Ramka, a dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować no, darmowego Minecrafta. Oczywiście na wstępie bym chciał powiedzieć, że ten odcinek jest dla tych, którzy na przykład nie umieją zainstalować i nie wiedzą, jak zainstalować na przykład darmowego Minecrafta albo przeróbki, więc dla was wszystkich to jest ten odcinek. Dobra, a już bez przedłużania lecimy. Najpierw sobie wchodzimy w Chrome. Mm. Tutaj poczekajcie, pokasuję, muszę to pokasować, bo to zajmuje tylko miejsce. Coś mi się połączyło. <clears throat> I będziecie mieli, jak nie macie, to na przykład piszcie sobie Aptoide, bo ja już to ściągnij Aptoide, wchodzę sobie, no po prostu sobie na przykład nie macie takiego ściągnij Aptoide, to wejdźcie sobie w wyszukiwanie, na przykład napiszcie sobie A P to I D, ale ja nie muszę szukać, bo ja już tu mam. Wchodzę sobie, ściągnij Aptoide, możecie sobie no Aptoide po prostu no wpisać. Klikacie, jak to pisze, nie możesz znaleźć pliku, kliknij tutaj, to więc klikamy tutaj, tak, reklama tutaj. I pobiera nam się. No i czekamy, jak nam się już to pobierze.